I will not die. I will not die. I will survive. I will not die. I'll wait here for you. I feel alive when you're beside me. I will not die. I'll wait here for you in my time of dying.
No jedzie, ała. P P P.
Jedziemy z nimi. Ja, oni już tak daleko są od nas. Noob team. No, wszyscy ogary widzę. Ale co to mówię?
O, zajebiście.
Zajebiste staty mają. Wasze snajper. O, suńcie dupy.
Ja pierdzielę.
Wiedziałem, że tu będzie kampił. pięć H P został fletowy. No, rozginął.
Oh shit. Macie tą granata.
Nawet krzyku w budynku są.
Ojej, bie, bie, bie.
Wow.
O, granatem zabiłem.
I snajper na dźwigu. O ty suko cię zdejmę. Wezmę snajpera. Mm, z tym respem to se wezmę.
O, wow, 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 wow.
Kisiel do dupy.
Ała, ała, ojeju, je, ała.
Dostał.
Osiem stron. No nie, no nie lubię tego ostatniego już.
Już. A co ten znacznik pedale? Ja je oderwę. Flet.
No jeb, jaki snajperzy. Ale mam formę jak jakiś...
Dostał na dźwigu. Dwóch! czterysta dziewięćdziesiąt dwa!
No i ale s...
Dwubój na jednym strzale. Na normalu tego nie miałem.
Dwie banie?
Bo ja wiem. Miałem dużo punktów. sto dwa był wyborowy jeden na pewno, ale...
No nie, no ten Rizu, dupa.
Ja w ogóle myślałem, że to trup na początku.
No. Ha. No. Chowaj się, no. Mm.
Wleciał na dźwig, dostał strzała jednego. Z dupie sto dźwigów lecie.
Mam go.
Dobra, asysta.
No i no nie strzelaj we mnie.
Tu leży jakiś idiota. Masz kochę, lapsie. A. Dobra, wleciał na dźwig kolejny idiota.
Serio plecy, no ja pierdzielę. Oni myślą ci setnia.
Nasi nie.
No. Nie za dużo was tutaj.
Gdzie ta pizda?
No Oskar, ty pizdo.
Gdzie ta pizda na dźwigu?
O, Magix, Magix. Magix. I dwa K znowu.
Uuu.
What the fucking shit? Mm, dobrą broń wziął.
Kitram do wody, może mnie nie znajdą. <laughs> Jak idiota!
Bam, bam.
Szkoda, że to nie hardcore.
<laughs> Granatą go zabiłem znowu. Tego samego. Tedet.
Tu granaty długo wybuchają. O, wpadłem do wody.
No nie, nie wlecę.
Ej, typo tu.
Ja taki był. Lata, tu latają w ogóle. <gasps> Zabił się. Powinna być asysta za zabójstwo. Ała. No tak dużo ich tu było.
O, poleciałem, zajebiście. No jest na dźwigu fighter. No ja też. I masz kosy no. Idiota. Na dwie kosy go zdjąłem jeszcze. Ja! No dupę dwa H P, nie? Na dźwigu leży dwa H P.
On ten znowu Rizu, Jezus. Boż.
O, twój stary. Co ten palnikiem tu rysuje? Serduszko. Jak idiota.
Ojajaj. Mm, moje plecy.